W poniedziałek w Urzędzie Miejskim prezesi jaworznickich klubów sportowych oraz innych podmiotów prowadzących zajęcia z młodzieżą odebrali dotacje na realizację zadań i projektów na rzecz dzieci i młodzieży. Środki na konkurs pod nazwą Profilaktyka nie musi być nudna pochodziły z tak zwanego korkowego. Ocenie komisji podlegały aplikacje i projekty przygotowane przez kluby i organizacje społeczne. O tym, jak ważną pracę z młodzieżą wykonują takie podmioty, przekonywał zastępca prezydenta Jaworzna Łukasz Kolarczyk.
Bardzo się cieszymy z tego, że jest coraz większe też zainteresowanie i zaangażowanie samych organizacji klubów sportowych. Jeszcze jakiś czas temu były zupełnie inne proporcje tego udziału i startu w konkursach. To integracja i pokoleniowa, i też realizacja tych zadań przez doświadczonych przecież fachowców w klubach sportowych, ale i doświadczonych ekspertów w organizacjach pozarządowych, które pomagają, no, pozwala nam z czystym sumieniem, z taką satysfakcją podpisywać kolejne umowy, wręczać no, wysokie dotacje na realizację zadań profilaktycznych w mieście.
O pracy z młodzieżą opowiedzieli nam prezesi jaworznickich klubów sportowych.
No tak jak co roku dostanie przeznaczone na środki, które będziemy mogli realizować zgodnie z profilaktyczną naszą, naszym programem profilaktycznym. Na pewno nam to ułatwi dużo rzeczy, a przede wszystkim w dzisiejszych czasach dużo pomaga to dzieciom.
Jesteśmy dumni z tego, że zostaliśmy w ten, tą kwotą wyróżnieni i na pewno to się odbije również na zajęciach z dziećmi, bo są to maluchy, powiedzmy osiem, dziesięć, czternaście lat maks, którzy no po prostu przychodzą do klubu nauczyć się w przypadku naszym podstaw bokserskich.